Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zabijak i witam was. Trochę nie w tym materiale, jakby na tutaj mamy Pixelboxa. Pierwszy raz jakby będę otwierał tak, że trochę też jestem zdziwiony, że w końcu to zrobiłem, że w końcu to nagrywam. Mamy sierpniowy Pixelbox, w którym był Wiedźmin i Demon Slayer. Czekajcie, muszę znaleźć nóż aż. Zwykły nożyk musi się przydać. Jakoś kurwa to tego nie widzę, ale chuj. Teraz jeszcze kurwa odnieść ten, ale chuj, później to zrobię. <laughs> Nie będę się pierdolił, dobra. Zrobię tak, że wy najpierw będziecie to widzieć, nie ja. Bo kurwa nie wiem, co to może być, ale chyba widać czy nie, bo taki nie do końca jestem pewien. Dobra, spójrzmy. Okej, dobra. Zacznijmy oczywiście od koszulki. Zobaczmy, jaki motyw, znaczy jaką koszulkę dokładnie zrobili. Mamy <laughs> Jasko. <laughs> Ale ej, zajebiste! Szczerze, dla mnie Jack Daniels, mocarny magiczny eliksir, 40% jako jaskółka z Wiedźmina. Ej, mi się to podoba. Ja to na razie kładę, bo nie mam gdzie to wszystko kłaść. Dobra, co dalej? Oczywiście kartka. O, naklejka z Inosuke. <laughs> Kurna, what a fight. <laughs> W sumie Inosuke tak tego. W następnym miesiącu będzie Batman i Venom. W sumie też się czekam na Venoma, więc chyba też zamówię. Demoniczne szkliwo, czyli licencjonowana szklanka z motywem Demon Slayera. Widzę właśnie, jest zajebista. Niezbędnik Szkoły Wilka, czyli licencjonowany zeszyt. Okej. Jo, jaki Ej! Ej, on jest zajebisty i ładnie wygląda. Ciekawe, jak się w środku prezentuje, czy jakieś te. Jest mapa! O skurwesyn. Jest mapka tutaj. I z drugiej strony Oxenfurt, Novigrad i Kaer Morhen, czyli chyba z Wiedźmina Trójki, jak nie mam. Ale nie wiem, czy to jest dokładnie te Skellige, ale wątpię, że to może być Skellige, ale pierwsza strona tak, a tutaj mamy Kaer Morhen, no kurwa. Wszystko gdzieś tego. I Wizimę? Wizimę chyba. Chyba Wizimę jeszcze tutaj, a nie widzę nadbiegu sadu, czyli nie ma jakby tak jak było w tym, jak to się nazywa? <laughs> Boże, w Wiedźminie Trójce. Dobra. Mamy tego, trójka. Czyli zostaną tylko w tym Big Boxie. Naklejka. Naklejka właśnie Inosuke i przypinki.
Limitowana koszulka to właśnie Jacka Danielsa. Dobra. Mały pogromca ścian, czyli licencjonowaną figurkę z postacią. O kurna, czyli mamy tego. Tanjiro. Tanjiro albo... O go, kurwa, ja to muszę otworzyć. Jak on miał... Kurwa, już zapomniałem nazwy, kurna, to oglądałem Demon Slayera długo. Kurna, na dworze jest 30, kurna, stopni albo dłużej. Kurna, czekajcie, ja muszę to otworzyć jeszcze. Zobaczymy, co to jest na tym. To jest Tanjiro albo ten Filar Ognia. Zaraz zobaczymy. Z wszystkich stron. Z wszystkich stron tu jest zamknięte. Więc zobaczymy, co dokładnie tu jest. Ja już widzę, że to jest Tanjiro. Akurat. No, ale ej, to jest wow, ładne. Szczerze? Ej, to było, podobało mi się. Kurde, jeszcze co zaklejone. Świetnie, wszystko musi być dzisiaj zaklejone. Ale ej, to jest zajebiste. Zajebiste. Otworzę z dwóch stron, żeby mieć od razu dostęp. Żeby nie było. I teraz powoli to otwierać tylko. Ja. O ja pierdolę. O ja pierdolę. O skurwesyn, jak to pięknie wygląda. O skurwesyn. Ja pierdolę, ale jak to pięknie wygląda ta figurka. Ej, zajebista. Ej, ja ją chyba tu położę sobie przy konsoli. Bo kurwa to jest hit. Dobra. Figurka była. Dobra, co my mamy dalej? Naklejki te przypinki zaraz zobaczę. Na początku. A, jedna przypinka, okej. I mamy też z takim Inosuke, dobra. Ale kurwa, mocarna ta szklanka czuję. Ej, bez kitu, taka mocarna, taka moc szkła. To też szkła, to niektóre są metalowe albo te, a tu jest szkło. O skurwesyn! O skurwesyn! O ja pierdolę! Ej, podoba mi się! Ej, jaka zajebista Kimetsu no Yaiba Demon Slayer! Ja pierdzielę! Spadłem z tego, ale z Wiedźmina zajebisty zeszyt, plus jeszcze ta jaskółka, ej, zajebiste. Szczerze, chyba ja sobie jeszcze zamówię tego, ten wrześniowy, bo kurwa zapowiada się zajebiście. Ta kurwa figurka, która ma 8 cm, kurwa, to mnie rozmiażdżyło. W sensie, jak ostatnio nie patrzyłem te Diablo, tego Linka z poprzedniego miesiąca, to mi się wydawało mało ładne, ale to jest kurwa zajebiste. W sensie, Nie, jak to kurwa powiedzieć. Halo, ostrość? Dobra, nie wyostrzy mi, ale to jest kurwa zajebiste. Tanjiro z mocą ognia, a sam władał wodą, to jest zajebiste. Także powiem tak, zajebiste. Ej, szczerze nie spodziewałem się, że będzie tak ładne. Szczególnie kurwa ta szklanka też się wygląda zajebiście. Taki idealny wzór. Powiem tak, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego Pixelboxa. Dla mnie się zajebisty kurwa jest. Później sobie zmierzę tą jaskółkę, czy będzie na mnie pasować, czy nie. Ale chwila, moment. Ej, szczerze, Elka na mnie pasuje. Zajebiście to wygląda. I muszę powiedzieć, że to pięknie wygląda, szczerze. Hit. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się może. Jak dam radę, spróbuję zamówić kolejnego Pixelboxa, bo kurwa ten mi się bardzo spodobał. Także dzięki wam za oglądanie, na razie, do widzenia, cześć.